<laughs> Marvecc wchodzi i tam mówi, że składa.
O, dzień dobry.
Czekajcie, bo ja tu striptease odwalam i w ogóle te
Cześć, Marvecc.
No, ja tam się w ogóle, mówię, nie odzywam, bo to jakieś wewnętrzne tarcia, to mówię, nie będę się wpierdzielał.
sprawy. Co?
Wewnętrzne tarcia.
Co?
Przychodzę, pierwsze co słyszę o zdejmowaniu spodni. Mówię, no.
Witam w dzisiejszym odcinku na kanale L S I. Przed Państwem występuje wspaniały, niepowsta- niepowtarzalny król ciekawostek na temat lora League of Legends, Marvecc.
Dzień dobry.
Dobra, jakieś fajne pomysły, czy gramy całkowicie luźno?
Full tryhard.
Tryhard.
Y, Nie, tokeny.
Tokeny. To może dajmy go, gościowi zadecydować, jak gramy, jakaś taktyka.
Ja wbiłem już, to ja mogę intować. Właśnie.
Panie, panie gościu.
Nie wiem, ja się teraz zestresowałem, bo tak mnie do tablicy wywołaliście, ja nie wiem.
<laughs>
No, chcemy zmotywować do rozmowy i tak dalej, co nie?
Bez banów.
Znaczy, poczekaj, zobaczymy, co zbanują, a wtedy...
Ale KosmyK nie potrafisz.
To może ja szybko jakoś lorowo wymyślę coś.
O! Jak było, że król ciekawostek i League of Legends lore, to może z danego regionu będziemy grali postaciami.
Kurde. Może być. Czekaj.
Nie, to może coś takiego bardziej hardkorowego.
No nie no, czekaj.
Okej, dobra.
Boję się.
Nie bój się, będzie dobrze.
Yy, poczekaj. Możemy zagrać na przykład pięć aspektów w League of Legends. O, może być.
Co to oznacza?
No to teraz będziecie mieli ciekawostki. Ale czekaj, jest jakiś do dżungli? Dobra, jest chyba do dżungli. To ja mogę tak zagrać.
Mhm.
E, na bota...
Oliwka.
Na bota nie ma aspektu. <laughs>
<laughs> Nie ma mnie.
Ajajaj.
A, a jakie są?
Jest, jest
Wymień mi.
Ty jak, jak dzień to chyba aspekt jest.
Leona, jest... Nie, jest Leona, jest Taric.
Okej.
A na, a na mida?
To może nie aspekty, to może z Targonu, to do Aphelios będzie pasował.
Czekaj.
Nigdy tym nie grałam.
Chcesz Vera Apheliosem zagrać?
To brzmi, to brzmi,
Dobra, ja ci piknę, bo ja nie wiem, co na mida chcę. To ty...
to brzmi jak wyzwanie.
Bo w sumie dystansowa to tylko Zoe by była jeszcze.
To mi Vera pikniesz na mida. Co ja chcę na mida? Co jest na mida?
Z Targonu? Zoe na przykład.
No. No to Zoe może być.
Tak, jakbym miała Zoe.
Sol też nie jest pod tego?
Masz Zoe?
To ci ktoś inny musi Zoe piknąć.
Czekaj, Targon,
E,
<clears throat>
Targon.
KosmyK, masz Zoe?
KosmyK na przykład.
Czekaj, się z...
Kos...
mam Zoe, chętnie ci piknę.
A ty co chcesz, KosmyK?
Dziękuję.
Taric, Taric, Soraka jest jeszcze. Patrzę na szybko.
E, czyli Zoe ci piknąć, tak?
Tak.
Panteon może być.
Ale ty pikujesz tego.
O, no to...
KosmyK, co chcesz?
Mida.
Ja chcę e, Sorakę.
Znowu? Nie
Jezus Maria.
<laughs>
zdążyłam.
Bo, że, bo ja nie, bo mnie wasze taktyki rozwaliły.
Mi w ostatniej sekundzie mówisz. Marnujemy czas.
Czemu żaba pikował tobie, ja pikowałem żabie, a ty pikowałaś mi?
No bo ja nie wiedziałem, że ja muszę mida iść.
Do tego, to, to smacznej princessy teraz.
A bo ty mi... Jezus.
O, dzięki, dzięki.
Kozak, nieogarnięcie. Do, dobry, po, dobrze się prezentujemy, profesjonalnie. Dobrze, ekipo.
No to teraz o nas już oczywiście <laughs> będzie.
Nie, dobra. O, ogar, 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 ogar.
To już Marvecc ma o nas zdanie.
Że miałem, miałem taką koleżankę, która się dokładnie tak samo śmiała, tylko ona się tak śmiała dopiero jak była najebana.
Nie, nie potrzebuję.
Yuta nie potrzebuje.
Yuta to zawsze.
Yuta już jest.
No nie chciałem sugerować.
Bogiem haków. Cieszę się, że chociaż nie muszę jak z Noxim grać na linii. I wszystkie moje raki nagle wychodzą na wierzch.
Nexta może zagrać z Marvecciem przecież.
Dzięki. Ale to już będzie next, to nie to samo.
Nie no, to jak grałaś z Noxim, to ja się tam nawet nie, nie podejmuję rękawicy, żeby iść na botlane.
Ja poproszę moje wikery.
<laughs>
Oddałam żabie na jedną gierkę, nigdy więcej.
Ja wtedy uznałam... Nie, co my zrobiliśmy? Immortal Team. Czym ja grałam? Tarikiem ja grałam, Boże.
No.
Tarikiem, no.
Pierwszy raz w życiu. To było tak, że w sumie on wszystko robił, a ja tylko byłam.
No nie wierzę, zgiń, proszę, nie, konkurent.
Dobra, ja tu idę, tylko nie mam...
Egzystowałam.
Dobra, damy
Wjechał we mnie stary.
No, no, to, no, no to, to crazy.
radę. Late jest nasz.
Blisko no. Co, co fa...
Chujowy jungler nie gankuje po prostu.
No Boże, ej, z kim my gramy, co?
No, report. Super. Ała, kurwa, nie, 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 mamo, mamo, mamo,
I Yuta umiera.
I wciąż
nie! No czemu przede mnie?
tego
Śmiech.
grzybka.
Dawaj ich, żaba, żaba, bij, bij, bij. Ale no, co ty robisz? Dobrze.
Atak mów, atak mów, atak mów.
Masz go!
To też bij.
Nice.
Masz go!
Żaba.
Robimy.
Nie, nie,
Dobra.
Będzie, będzie tak.
Dobrze!
nie.
Ja mam stuna.
Ja wiedziałem, kogo zgankować.
Robimy go.
Dobrze, dobrze.
Zobacz. I siedzi mi na i nam idzie.
Blisko no.
Jakby, jakby Marvecc był na linii, to normalnie by babysitowany był.
We, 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 we. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nice.
Idę w tamtą stronę.
Znaczy zróbmy już Drake'a, żeby Nunu nie zdążył przyjść tu.
Jest.
On chyba zdąży.
Tu jest Aurelion.
Odwracamy się, czy bijemy Drake'a?
Bijemy, bijemy.
Nie, proszę, nie.
Nice.
Nie mam.
Au, boli.
Dobra.
Ale się cykam.
Chodź Yuta.
Mamo, pomóż! Nie miałam jeszcze hita, sorry.
To elo.
Dobrze. O, dobrze, trafiłam na człowieka, który ma flesza.
<laughs> Idę wam na plecy.
Dam mu blinda, a wy go wtedy wywrócicie.
Ała, ty masz kurwa s...
My go wtedy cimci rimcim. Pa, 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 to są
Idę. Siemanko.
Dobra, Menda.
bogowie.
Nie, dobra, ja się skupiłem na nagrywaniu bota w tym momencie.
Sorry, to się...
O, ten dobry jungler zawsze, co przyjdzie, farmę zabierze.
Ej, pierwszy raz przyszedłem zabrać farmę.
Ale nie, nie, chodzi o to, że gank udany.
Czy czytam czwarty?
<laughs>
Czy tam
No fajne pucha.
Wardzik.
<laughs> Ci się
Jakiegoś warda?
Wardzik. Ma ktoś warda?
przypomniało.
A nie mam.
Ja mam.
O kurde, ciężko Nunersowi zabrać.
Nie,
Nie ma za co.
Nice.
nie zdążyłam do nikogo dobiec. Kurwa. No nie, on mnie goni!
Robisz to.
Boże!
Leć do...
Chciałabym was wcześniej, ale mi miniony wszedł powrót.
Ale dobra, Drake zabrany.
Tak?
Muszę im to zabrać.
Jest.
W ogóle pamiętacie tą historię, że po dziesięciu minutach...
No i znowu smite na dwadzieścia H P chłop zrobi.
Ja nie zdążyłem teraz w ogóle zesmajtować nawet.
Hmm.
Dobra, ile
Żaba nie bij. Uj,
Chciałem coś...
cię...
mordę!
<laughs>
No.
Kurde.
A najlepsze jest to, że Nunus się zestresował i za wcześnie zesmajtował i jeszcze Dragon miał trzysta H P.
No. No.
No. Ale Lucian tam bas pasywy dobił.
Ale to już dwa razy. Tak.
Trochę się cykam.
A kiedy jak nie teraz?
Tu, du, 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 du. On ustawili się.
Bo zaraz zmieni na werkę. Dobra, i lecimy! Uuu! Dobra.
Nie mogłem się cofnąć.
Ej, czekaj, co, co to było? <laughs> Czemu ja tutaj byłam nagle?
pięć sekund.
No tak, wyjebali was trochę.
Idę.
Jak się potem...
Ej, zabiłem Pajka. Ale pa, kupiliśmy trochę czasu.
Oj.
Czemu no? Kupi Mordekaiserze z dupy wzięty.
Mordekaisera. Uuu, powiało tą grozą.
Co jest z tym healem nami?
Ej, czekaj, ja mam na ten.
No jak tryhardują.
Tylko właśnie...
Lepszy.
Czy ty go właśnie wyhealowałaś za całe H P praktycznie? Macie to. X D. Nice.
LOL, ale dziwne W to było.
Dobra, comeback. <laughs>
Comeback easier.
Easy.
Toyota nie skacz.
Dobra.
Siedź, siedź na Marveku cały czas.
Ja będę tylko denerwował.
Nawet jak umrze, siedzisz na nim.
Dobra.
Nie no.
O Jezu, a się rozpędził.
A, jaki, jaki...
Ale pizzę ukręcił.
<laughs> Pizza kręcona.
Tobie to praca w tym FastFoodzie głowę już wypełniła porównaniami.
Pizza.
I wy, wyobrażam sobie w montażu tam zamiast tego, tego, a, y, taka pizza lecąca.
Żaba, wiesz co robię? Jezus! O, o kurwa mać! Dobra.
Dali nam tego.
No nie, za zabrali mi. Nie mogę skoczyć! Kurwa!
O, Mordekaiser nasza zniszczył po prostu, skurczybyk.
Żaba zabijał ci się miniony.
O, miniony mnie zabiły.
Mordekaiser to jest szmata jedna po prostu. Za każdym razem ciebie ultuje praktycznie.
O, chociaż w jednym jesteśmy zgodni.
I za każdym razem mnie wybija z tego. No. Aaaa.
G G Jungle Difference!
Jungle Difference! <laughs>